Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Wrzecion Gaming. Oczywiście przepraszam za przerwę, ale nie... Dobra, trochę, trochę się przedłużyło. Dzisiaj zapraszam was do D S J cztery, ponieważ tak, mm, jak zapewne dobrze wiecie, albo może i nie wiecie, yy, w sobotę odbył się konkurs drużynowy, yy, pierwszy w tym sezonie, w Zakopanem oczywiście. Polska w tym konkursie zajęła miejsce drugie, pierwszy, pierwsi byli Austriacy, trzeci byli Niemcy, a potem, a później to już tam jacyś słabiacy skakali. Spróbujemy sobie zrobić coś takiego w D S J, tylko że ja oczywiście nie umiem tworzyć pucharu drużynowego, zrobimy sobie puchar świata i w tym momencie będzie to polegało na tym, że macie tutaj oczywiście wszystkich zawodników, ym, oczywiście z góry przepraszam za to, jeśli przypuśćmy któreś, którychś z zawodników niestety trochę zabraknie. Mieli najmocniejsze nacje, czyli Niemcy, Norwegowie, yy, kto tu jeszcze? Czyli Niemcy, Norwegowie, Polacy, Austriacy i oczywiście Słoweńcy. Pięciu najlepszych, pięciu wspaniałych. Będzie to wyglądać w ten sposób, że zliczymy łączne noty punktowe i po prostu kto będzie miał najwyższą, ten zostanie mistrzem oczywiście. No i dobra, zaczynamy oczywiście, tylko też rozpoczynamy Puchar Świata, oczywiście od razu powiem, że to ja będę sterował zawodnikami. Mm. Dlatego też zaczyna Christopher Eriksen Sundal, miejmy nadzieję, że nie będzie żadnej padaki, Christopher już w powietrzu. No i dobra, jak na niego ten skok jest w miarę dobry, w wietrze, w sumie to w plecy, bardzo realistycznie. No i zaczyna drugi, Michael Hayböck, no akurat powinien oddać nieco lepszy skok niż, niż Finn. No jest lepszy skok, to jest koło stu dwudziestu metrów też, ale lepsze warunki, lepsze noty też miał. No i ciśniemy, o, kolej pierwszy Polak z Dawid Kubacki, no on oczywiście naturalnie był najlepszy z naszych Polaków, ale to jest symulacja, jesteśmy ciekawi, jak sobie poradzi Dawid. Oj, poradzi sobie najgorzej, na razie Polska ostatnia, sto czternaście metrów, no dobra, szczerze mówiąc te loty na razie nie są zbyt piękne. Markus Eisenbichler, dobra, mm, pierwszy z Niemców. Słabo w tym sezonie sobie radzi Markus, ale bardzo wysoko. Powinien być liderem, Niemcy chyba obejmą prowadzenie. Kamil, kolejny z zawodników z Polski. Yy, za chwilę to sobie przeliczymy. Kamil już w powietrzu. Pięknie, ładnie, Kamil Stoch. Powinna być Polska druga. No i jej będzie druga. Timi Zajc, drugi ze Słoweńców. No pierwszy ze Słoweńców skoczył nieźle. Jest chyba na miejscu trzecim w tym momencie. Timi Zajc. Ładnie. Wiewiór, oby Wiewiór skoczył trochę lepiej. Piotrek Żyła, no ma niezłe warunki, bo praktycznie nie ma wiatru.
Widać, że ten skok będzie lepszy i chyba będzie liderem Polak. Indywidualnie obejmie prowadzenie. A i z góry przepraszam za to, że Rajmund mi może nie wyszedł, bo musiałem szybko go dorobić, bo nie było go w bazie zawodników, którego korzystałem. Przepraszam, przepraszam Filip. Paweł Wąsek, kolejny z Polaków. No oczywiście wiadomo, liczymy na to, że Paweł znowu spisze się dobrze, no bo akurat jeśli chodzi o tą drużynówkę, to nieźle mu poszło. Paweł. Ładnie, Paweł. Żeby nie było, ja tutaj nie skaczę celowo Polakami, wiecie, za, świetnie, najlepiej. Po prostu tak czasami mi wychodzi, dlatego ten konkurs będzie trochę taką apoteozą cringe'u. Nie Słoweńców trzeci już, więc jeszcze tylko jeden Słoweniec w tej... Oj, Lauro bardzo ładnie będzie. Będzie bardzo ładny skok Lauro Kosa. To będzie chyba w czołówce, będzie liderem. Daniel Tschofenig w rzeczywistości poszło mu świetnie. No ciekawe jak będzie w mojej symulacji. No zobaczymy. Tschofenig w powietrzu. Ojej. No, trochę nie, trochę nie wyszło, przepraszam. Lindvik. Mistrz olimpijski. Jesteśmy ciekawi, jak mu wyjdzie bez wątpienia. Agresywnie, wysoko na tych nartach poszedł, no ale co z tego? Teraz Wellinger. Zobaczmy na Niemca, bo bardzo ładnie mm, ładnie skoczył w tej drużynówce. Chyba między innymi dzięki niemu Niemcy walczyli o te czołowe lokaty. No i teraz Andreas Wellinger będzie nieźle. Zostało jeszcze, jak sami tu Państwo widzą, Słoweńców paru, kilku. Wszyscy Polacy już skoczyli, ale to dziwne, bo raz, dwa, trzy, cztery, no hej. Dwóch, dwóch Norwegów już skoczyło, dwóch Niemców, więc dwóch Słoweńców, więc jeszcze dwóch Słoweńców, dwóch Niemców i dwóch Norwegów. Wszyscy Polacy skoczyli przeciętnie, żaden z nich nie zachwycił. Sorry, przepraszam, to nie tak miało być. Manuel Fettner, on powinien skoczyć dobrze, bo... Ale oczywiście w symulacji wyjdzie trochę gorzej. Dwunasty będzie, no jestem ciekaw, kto wygra tą drużynówkę, bo mam wrażenie, że wygrają ją Słoweńcy, ale dobra. Mniejsza z tym, Johann Andre Forfang. Ładnie, Johann Andre Forfang, lokata. Stefan Kraft, no zobaczymy, jak sobie poradzi niezwykle doświadczony zawodnik z Austrii. Ładnie, nie tak ładnie w zasadzie. Dziesiąta lokata na razie. No i najlepiej chyba sobie radzą w tym momencie. No, Polaków mamy w szóstce. Jedyny to, który słabiej, to Dawid Kubacki. To jest właśnie ta symulacja. Halvor Egner Granerud, kurczę, no... Halvor raczej skoczyłby pięknie, no bo w rzeczywistości skoczył przecież ładnie.
A jak będzie w symulacji? Niezbyt pięknie, będzie to chyba jedenasta lokata. Ale tu każdy skacze słabo, więc w sumie to nawet równe zawody są. Anze Lanišek teraz. No Lanišek powinien być wysoko w tych kwalifikacjach, znaczy w tym konkursie rzecz jasna. Yy, Lanišek. Niziutko, ale noty mogą być trochę niższe, bo lekko przeciągnął. No, znaczy ja przeciągnąłem, przepraszam. No i zostało ostatnich dwóch. Karl Geiger i Pero Prevc. No, raczej wygrają to Słoweńcy, ale może Polacy będą wysoko. No zobaczmy, Karl Geiger. Słabiutko. Przepraszam cię, Karl, nie byłem w stanie inaczej. No i Peter Prevc. Peter Prevc walczy o chwałę, walczy o honor. Nie wiem w tej chwili, ile punktów musieli mieć Słoweńcy. Oj, wydaje się, że wygrają, dlatego też ja szybko zliczam punkty. Tak, po, najpierw spisujemy Niemcy, Niemców. Tak więc y, wyszło mi, że Niemcy wyskakali łącznie czterysta osiemnaście punktów. Oczywiście zdecydowanie słabiej niż w konkursie, ale wiecie, tu każdy skaczał, skakał słabiej. Y, teraz czas na, na, na Austrię. To Austriaków to trzysta dziewięćdziesiąt dwa przecinek siedem punkta, więc yy, no nie wiem w sumie, jak to się ma do całości. Okej. No to dobra, to teraz kto? Norwegia. Norwegowie mają już znaczną przewagę, czterysta siedemdziesiąt i dziewięć dziesiątych punkta. No i dobra, kto jeszcze nam został? No to teraz niech będzie Słowenia. Słowenia, przepraszam, nie Słowacja. O, ale emocje jak na grzybach są normalnie, proszę państwa. Proszę państwa, Słoweńcy mają czterysta osiemdziesiąt siedem i dwie dziesiąte punktu. Yy... No i teraz czas na Polaków, bo kto nam jeszcze został? No nikt nam nie został. Czas na Polskę. I słabo Dawid Kubacki, dziewięćdziesiąt osiem i siedem dziesiątych punktu. Ale już później bardzo dobrze, bo Kamil Stoch sto dwadzieścia trzy i siedem dziesiątych. Później Piotr Żyła sto dwadzieścia sześć i dziewięć dziesiątych. No i sto trzydzieści jedna dziesiąta. No i proszę ja was, Polacy mają czterysta siedemdziesiąt dziewięć i cztery dziesiąte punktów. Więc no, a klasyfikacja po pierwszej serii wygląda tak, że na pierwsi są Słoweńcy z notą czterysta osiemdziesiąt siedem i dwie dziesiąte punktu, drudzy są Polacy czterysta siedemdziesiąt dziewięć i cztery dziesiąte punktu, trzeci Norwegowie czterysta siedemdziesiąt i dziewięć dziesiątych punktu, czwarci Niemcy czterysta osiemnaście i trzy dziesiąte i Austriacy trzysta dziewięćdziesiąt dwa i siedem dziesiątych punktu, a więc są ostatni. Dobra, no to zaczynamy, zaczyna Norweg Kristoffer Eriksen Sundal. Jest ciekaw jestem tej drugiej serii, czy się poprawią Norwegowie, bo na razie nie, no nie, nie jest źle tak, aż tak źle nie jest. Norwegowie.
sto osiemnaście metrów. Mikael Hayböck. No, Austriacy są na miejscu ostatnim, więc jeśli chcą być wyciągnąć, oczywiście nie jest to w pełni oddające, bo wiadomo, że w drużynówce im ktoś jest gorszy, to tym gorzej mu nadrobić. No dobra, sto piętnaście. No i Dawid, to trzeba mm, dobrze skoczyć, chociaż oczywiście w żaden sposób nie będę faworyzować Polaka. Dawid Kubacki. Trochę go, trochę go zniosło, przez to chyba nie będzie tak pięknego skoku. No bardzo mocno średni skok, jeszcze gorszy niż wcześniej. Markus Eisenbichler, czy Eisenbichler, nie wiem jak to się mówi, Eisenbichler. Yy, no nie wiadomo, Markus Eisenbichler już w powietrzu. Ależ ładnie, daleko. Mm. Niemcy tracili do liderów do niemal sześćdziesiąt jeden dziesiąta punktu, więc na pewno przyda im się takie dobre skoki. Kamil, który no w pierwszej serii tego konkursu, czyli czytaj w kwalifikacjach, zajął bardzo dobre miejsce. Miejsce piąte. A teraz za, tak chujowo, że ja nie wiem, no co się stało. Dobra, Timi Zajc, no Słoweńcy tutaj walczą o honor, bo Słoweńcy obecnie są po pierwszej serii liderami. Wydaje się, że Zajc no będzie na tyle dobrze, że chyba mm, powinien utrzymać. No i Piotrek Żyła, to jest bardzo ważne, drugi z Polaków na razie, przepraszam, trzeci z Polaków, bo no na razie dwóch Polaków spotkało się tak beznadziejnie, że nie ma nawet o czym mówić, a Piotrek będzie fantastycznie, Piotrek Żyła, nota powyżej stu trzydziestu punktów. No i jeszcze teraz fajnie by było mieć, no może jeszcze taki sam skok Pawła Wąska, może nawet i lepszy Filip Rajmund teraz. Oj, Niemcy będą chyba awans będą mieli, bo Niemcy no na razie skaczą bardzo fajnie. No i Paweł Wąsek to jest bardzo decydujący, bardzo ważny skok, bo no kurczę, to może zamieszać. Lot Pawła jest najważniejszy dla polskich kibiców. No chyba będzie okej, no. Lovro Kos, jeszcze trochę zostało Norwegów. Tak więc Lovro Kos z dziesiątym numerem startowym, oczywiście reprezentant Słowenii, leci bardzo ładnie, bardzo finezyjnie i świetnie, czwarta lokata, bardzo dobre noty, dziewiętnaście, osiemnaście i pół od trzech sędziów. Daniel Tschofenig, który no oczywiście w symulacji nie prezentuje wybitnej formy, bo ogólnie w sezonie jest bardzo dobrze. Marius Lindvik, no Norwegowie tutaj no na razie skaczą chyba okej, no lepiej niż Polacy zdecydowanie, ale nie wiem, czy za, na tyle dobrze, żeby dostać się do, na podium. No bo Norwegowie na razie skaczą świetnie. No i gdyby tak skoczył teraz Polak, no wszyscy Polacy są... No dobra, najlepszy jest Piotrek, później jest Paweł. No nie wiem, no nie wiem, no na, najgorzej skoczył Kamil Stoch, no to jest zaledwie, nie wiem, sto dwa metry. Andreas Wellinger, no wypadałoby dla Niemców, no bo Niemcy przecież gonią. Są czwarci, byli czwarci po pierwszej serii.
Ale wydaje się, że będą trochę wyżej. No, Wellinger skacze tak um, średnio na jeża, ale i tak lepiej od Polaków. Manuel Fettner, Austriak. Austriacy są dziwnie, dziwnie słabo. Przecież wygrali w, w prawdziwym życiu. O kurde, to będzie daleki skok Fettnera. No prawie byłby daleki, gdyby nie to, że ktoś tutaj nie umie grać w D S J. No i zaczynamy kolejny zawodnik, Johann Andre Forfang. Mm. Jeszcze tylko pięciu zawodników, pięciu adeptów i zakończymy. Wszystko będziemy już wiedzieli. Ładnie Norwegowie. Wydaje się, że będą oni na podium, bo naprawdę przyzwoicie skaczą. Stefan Kraft. No, a raczej Polaków na podium byśmy nie witali, no bo oczywiście mają one mają bardzo dużą przewagę. A Stefan Kraft skacze bardzo ładnie. Mm, sto dwa, no, kolejna sto dwudziestotrzypunktowa nota. Został nam dwu, zostało dwóch Słoweńców, jeden Niemiec i Norweg. Zaczyna Halvor Egner Granerud tą um, ostatnią czwórkę y, wspaniałych. Halvor Egner Granerud. Łapie wysokość, ale trochę beznadziejnie w locie, dlatego też no, lądował dość blisko, sto dwadzieścia metrów niespełna, sto dziewiętnaście i pół. Anže Lanišek, no nie pamiętam jego skoku z pierwszej serii, czy to jest kwalifikacji. Yy, ale ładnie. Bardzo ładnie. Yy, oczywiście kolejne sto dwadzieścia trzy punkty dla Norwe-, dla Słowenii. Wydaje się, że Słoweńcy kroczą dumnie po zwycięstwo. A teraz Niemcy, no. Niemcy w bardzo dobrym położeniu, będą walczyć pewnie o podium. A teraz Karl Geiger. Karl Geiger. Bardzo dobrze. Yy, w pobliżu oczywiście nie wylądował yy, jakoś bardzo daleko, to nie był nawet punkt konstrukcyjny, ale lepiej wylądować na punkcie konstrukcyjnym niż na setnym metrze. <clears throat> No i Pero Prevc kończy. Kończy tą rywalizację, no i chyba od jego skoku zależy, czy Słoweńcy wygrają dużą różnicą, czy bardzo dużą. No powinni wydlą-, dużą, bardzo nawet bym powiedział dużą. No i zaczynamy. Liczenko, Liczanko, no dobra, najpierw zróbmy Polskę, bo to nie ma sensu. To Słoweńcy dzisiaj wygrywają w naszej symulacji, zapisuję to sobie długopisikiem, czyli tak, oczywiście yy, oni są na pierwszym miejscu, Norwegowie są na drugim, dobrze, no, troszeczkę awansowali, Niemcy na trzecim, czwarci są Polacy, no i piąci Austriacy. Czy to mogło się zdarzyć naprawdę? Nie wierzę, żeby Austria była ostatnia, nie wierzę, żeby Polska była przedostatnia. No, Norwegowie może, może byliby na podium, ale na pewno nie na drugim miejscu. Natomiast Słowenia jak najbardziej byłaby w stanie wygrać. Byłaby w stanie wygrać. Naprawdę. Dobra. Tak się prezentuje nasz fantastyczny wynik. Dziękuję wam za oglądanie tego, tego, tego pięknego, jakże bardzo profesjonalnego konkursu. Ja jestem świadomy tego, że to nie wyszło zbyt fajnie. W następnym odcinku yy, będziemy chyba grać sobie w Sapporo, a może nawet i w Zakopanem konkurs indywidualny. Do zobaczenia wszystkim.